Marszałek, Wysoka Izbo! Szanowny Panie Ministrze Spraw Zagranicznych, zwracam się do pana ministra w sprawie zniszczenia przez reżim Aleksandra Łukaszenki cmentarza żołnierzy Armii Krajowej w Surkontach na Białorusi. Wojskowy cmentarz w Surkontach to miejsce, gdzie pochówek znalazło 35 żołnierzy AK i ich dowódca, podpułkownik Maciej Kalankiewicz-Kotwicz. Cmentarz żołnierzy AK w Surkontach oficjalnie powstał dopiero po upadku komunizmu w 1991 roku. Było to jedno z najważniejszych miejsc pamięci dla Polaków mieszkających na Białorusi. W czwartek 25 sierpnia nad ranem na miejsce ściągnięto ciężarówką koparkę. Przywieziono tam też tony piasku. Wkroczył ciężki sprzęt, dewastując groby polskich żołnierzy i krzyże. Następnie zdewastowany cmentarz został zasypany piaskiem ujeżdżonym przez koparkę. Jak podaje portal, ludziom, którzy próbowali przedostać się na miejsce, grożono sprawami karnymi. Wszystkie drogi dojazdowe do cmentarza zostały zablokowane przez milicję. Cmentarz w Surkontach jest miejscem szczególnym dla mieszkających na Białorusi Polaków. Co roku zbierali się tam w rocznicę bitwy pod Surkontami. W związku z powyższym proszę o udzielenie odpowiedzi na następujące pytania. Jakie działania podjął rząd RP po uzyskaniu informacji o zniszczeniu cmentarza żołnierzy AK w Surkontach na Białorusi? Czy minister spraw zagranicznych wezwał ambasadora Białorusi do złożenia wyjaśnień i odbudowy cmentarza żołnierzy AK w Surkontach? Czy minister spraw zagranicznych poinformował o zniszczeniu cmentarza żołnierzy AK przez władze białoruskie, organizacje międzynarodowe? W ostatnim czasie na Białorusi zniszczono już szereg polskich miejsc pamięci i grobów żołnierzy AK, których reżim Łukaszenki uznaje za bandytów. Bardzo proszę o pisemną odpowiedź pana ministra.